Statystycznie wydaje się, że większość Polaków lubi wośp i lubi Jurka Owsiaka. Jako że dopiero co mamy z sobą kolejny finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, na którym na razie wstępnie zebrano 175 milionów złotych na pomoc służbie zdrowia. Ten rekord pewnie jeszcze wzrośnie, tak jak zawsze. W każdym razie wszystko wskazuje na to, że ten rekord znowu przebije poprzednioroczny maks. To może mimo tego, że kiedyś już nagrywaliśmy film o WOŚP-ie, warto o tym znowu trochę pogadać, bo uważamy, że trochę się zmieniło w przeciągu ostatniego roku i mimo tego, że ostatnio tłumaczyliśmy, na jakiej podstawie WOŚP i Kaczyński i PiS ogólnie mają z sobą kosę, to wydaje nam się, że stawka się trochę zmieniła, gra się trochę zmieniła i w tym roku była dosyć taka gorąca dyskusja, przynajmniej wiecie, na jakimś Twitterze, czy ogólnie były dosyć mocne opinie wymieniane na temat Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, to jednak ze względu na pewne akcje dosyć fascynującym jest dla nas to, że poparcie dla WOŚP-u ciągle jest takie wysokie i dla jasności my, jak zawsze w tym filmie nie oceniamy, czy WOŚP jest dobry, czy jest zły i tak dalej. W ogóle nie o to chodzi. Zastanawiam się po prostu, jakim cudem WOŚP uciekł od tej polaryzacji, takiej, wiecie, tej wojenki wewnętrznej, która w Polsce się dzieje i gdzieś tam wydaje się być cały czas bardzo lubianą organizacją, która, no znowu, no bije kolejny rekord, tak? Co świadczy raczej o tym, że ludzie chcą na nią wpłacać. Więc bez zbędnego przedłużania stawcie lajka, stawcie suba, nam będzie bardzo miło, wpędzili nasze filmy i lećmy do materiału. I ten film musimy zacząć od jednego prostego pytania. Czy WOŚP się upolitycznił? Bo wiecie, statystyki mówią, że Polacy lubią WOŚP, tak jak zresztą od tego zaczęliśmy. Najnowszy sondaż dla WP, 73% Polaków ocenia postać Jurka Owsiaka pozytywnie, a 20% oceniają negatywnie, tak gdzieś tam łącznie. I co tutaj jest jeszcze ważne do tego wszystkiego, mówimy o Jurku Owsiaku, czyli wiecie, no powiedzmy, że gdzieś tam wydaje nam się przynajmniej, że łatwiej nie lubić jest Jurka Owsiaka niż WOŚP-u na wielu poziomach i gdyby to pytanie dotyczyło stricte Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, a nie jego osoby, to mogłoby się okazać, że gdzieś tam te proporcje, no nie wydaje nam się przynajmniej, żeby były bardzo inne i nie wydaje nam się, żeby nagle się okazało, że ludzie uwielbiają Owsiaka, ale nienawidzą WOŚP-u, nie? No gdzieś tam wydaje nam się, że jednak jest to zbieżne, o ile nawet ludzie nie darzą większą sympatią WOŚP-u niż Owsiaka, więc no faktycznie dane przynajmniej z tego sondażu pokazują nam, że tak, Polacy lubią Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy i to w zaskakującej przewadze. Niemniej, mimo tego sondażu, wydaje nam się, że ta dyskusja w tym roku na temat WOŚP-u była bardziej zacięta niż przeciętnie przez ostatnie, powiedzmy, 8 lat co roku, kiedy WOŚP się wydarzał. Naszym zdaniem wpływają na to dwa czynniki. Po pierwsze, zmieniła się władza na taką, która jest zdecydowanie dużo bardziej przychylnie nastawiona do WOŚP-u niż ta poprzednia, tutaj nie ma co się z tym kłócić, a to sprawia, że gdzieś tam jest trochę więcej oddechu na dyskutowanie o samej instytucji, no bo powiedzmy, że powiedzenie, że ktoś nie lubi WOŚP-u albo nie lubi Owsiaka, nie musi być koniecznie uznawane za to, że wystawia się po stronie, no wtedy jeszcze rządzącego PiSu, tylko teraz już gdzieś tam po prostu wyraża swoją opinię o WOŚP-ie. Tak nam się wydaje, że łatwiej krytykować WOŚP potencjalnie, kiedy PiS nie jest u władzy, niż kiedy PiS jest u władzy, bo jeśli nie zgadzaliście się z PiS-em i nie chcieliście być z nim wiązani, a atakowaliście WOŚP, to byliście trochę wstawiani do tego, prawda, tutaj zgromadzenia. No teraz jest to trochę łatwiejsze pod tym względem i oczywiście dalej podział, wiecie, PiS i antyPiS w kontekście WOŚP-u jest ważny i będziemy o nim zaraz mówić, ale wydaje nam się po prostu, że przez to, że PiS nie jest u władzy, jest trochę łatwiej, dlatego ta dyskusja ma więcej tlenu. Druga sprawa, która wynika bezpośrednio z tego, że WOŚP w tym roku no, był bardziej wspierany przez rząd niż Były podcinane gdzieś tam skrzydła. No to jest kwestia tego, że przez to, że tak się stało, no to więcej było dużo tych aukcji w stylu państwo coś wystawia na WOŚP albo bardzo mocno WOŚP-owi pomaga, które też było gdzieś zarzewiem do paru konfliktów. Ale zacznijmy może od tej pierwszej rzeczy. Zacznijmy od tej kwestii dotyczącej PiS, antyPiS, od tej kwestii dotyczącej tego, czy WOŚP jest tak naprawdę upolityczniony. I tu wydaje nam się, że wracając do tego pytania, z początku, no to nie jest tak oczywiście, że WOŚP zawsze był idealnie taki, wiecie, na zero ideologicznie, nie miał żadnych swoich jakby przekazów. Znaczy WOŚP, może Jurek Owsiak w sumie bardziej, ale gdzieś tam no, to jest jednak, to są utożsamiane ze sobą podmioty, w sensie osoba i podmiot. W każdym razie, no nie, no WOŚP w jakiś sposób tam był powiązany powiedzmy z jakimiś narracjami politycznymi, ale wydaje nam się, i to jest fascynujące w kontekście tego, że nie za bardzo zmienia się stosunek do WOŚP-u. Przez ostatni jakby rok od jego ostatniego finału, no jednak się to zmieniło i przynajmniej pogłębiło chociaż trochę to pewne określenie ideologiczne. Bo jednak wydaje nam się, że Jurek Owsiak i nawet WOŚP, bezpośrednio WOŚP, jednak trochę wybrał swoją stronę i powiedział to głośno. I żeby nie być tutaj gołosłownym, Jurek Owsiak, pojawiający się na Marszu Miliona Serc Donalda Tuska chwilę przed wyborami, tak, marszu jednak partii politycznej konkretnej osoby, z którą związany był ten marsz i wyrażając tam swoje poparcie de facto dla tej osoby, dla tej partii, dla tego ruchu, powiedzmy antypis, no to jest dosyć oczywiste i jawne określenie się politycznie. Inna sprawa to te plakaty Pokonajmy to zło, które pewnie pamiętacie, pewnie wiecie, no tam był ten napis Sepsa, ale ten Sepsa napis był mało widoczny. Nie oszukujmy się, wszyscy wiemy, o co tam chodziło, tak, jakby jest to dosyć chyba oczywiste. Dla nas jeszcze o tyle ciekawe, że o ile kiedyś jeszcze zawsze można było zrobić taki argument, że no Owsiak ma prawo się powiedzieć po każdej dowolnej stronie sporu politycznego przecież, bo jest tylko osobą i tak dalej, to jeszcze nie znaczy, że WOŚP ma jakiekolwiek polityczne, nawet nie chcemy tego nazwać konotacje, bo to nawet nie o to nam chodzi, ale że no gdzieś WOŚP zawiera stanowisko. I wydaje nam się, że przez to, że to logo WOŚP-u się jakby znajdowało gdzieś tam na dole i tak dalej, można powiedzieć, że w pewien sposób to organizacja zabrała jakby stanowisko w całej tej sprawie i to ona oczywiście w bardziej zawoalowany sposób i w taki sposób, żeby no nie można było jej w 100% powiedzieć, że tak, ona tutaj wspiera co najmniej tą antypisowską stronę. Antypisowską będzie właśnie ważne w ogóle w całej tej naszym wywodzie. W każdym razie, że wspiera tą stronę, no to o tyle no wszyscy wiemy, że to było, tak? I w sensie wiedzieli to i zwolennicy PiSu, którzy byli wkurzeni, i zwolennicy gdzieś tam, no nie wiem, na przykład Koalicji Obywatelskiej, którzy się bardzo cieszyli, że Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy tutaj jakby wyraża ich, powiedzmy, opinię. Więc wydaje nam się, że to jest ta duża zmiana, która nastąpiła w ostatnim roku. Gdzieś tam wcześniej mimo wszystko, poprawcie nas, jeśli się mylimy, ale raczej zarzuty ze strony PiSu co do tego, że WOŚP wspiera wtedy opozycję, były takie, że nie wiem, Owsiak powiedział coś na Woodstocku, tak? Że teraz to też było dosyć mocne już, ale Owsiak pojawiający się na wiecu gdzieś tam partyjnym jednak Koalicji Obywatelskiej, że to były takie sygnały, ale zawsze można było je zrzucić na to, że no ale to jest Owsiak, on ma prawo sobie mówić co chce i tak dalej. Czy wypada, czy nie wypada, dyskutujmy, ale jakby na pewno ma prawo. Tymczasem jakby teraz można było powiedzieć wprost, że to Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy przyjęła tą stronę przeciwną PiSowi w tych wyborach. To jest taka dosyć jasna deklaracja w naszej opinii. I dla jasności, też żeby tutaj no nie zapominać o tym, to nie jest tak, że PiS nic nie zrobił po to, żeby Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy, delikatnie mówiąc, za nimi nie przepadała. Bo jednak warto pamiętać, że to nie jest tak, że PiS nie był przychylny Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy, co dosyć aktywnie z nimi walczył, raczej lubił sobie czasami Owsiaka i orkiestrę obrzucić błotem, lubił sobie, nie wiem, wyciąć serduszko z TVP i tak dalej, więc to nie jest tak, że tutaj PiS oczywiście nic nie zrobił i tak prawda, WOŚP tak po prostu się nie lubi z PiS-em bez żadnego powodu. O tym, czemu PiS nie lubi WOŚP-u, I ogólnie często prawica nie lubi WOŚP-u, o tym już mówiliśmy w poprzednim filmie, tam zapraszamy, możecie sobie odświeżyć, więc nie będziemy się już tutaj powtarzać, ale nasz gdzieś tam podstawowy argument jest taki, że pomijając już to, że oczywiście PiS też zrobił swoje, to tak, w naszej opinii to będzie ważne na dalszą część filmu, WOŚP się upolitycznił bardziej niż chyba kiedykolwiek wcześniej, tak byśmy tutaj założyli. Na pewno w zeszłym roku upolitycznił się dosyć mocno i wyraził jasne stanowisko dotyczące tego, kogo wspiera. I to, co z tego wynika, jest dla nas najbardziej fascynujące, bo w normalnych warunkach, jeśli jakaś organizacja się upolitycznia przy tak dużym sporze politycznym, jaki mamy obecnie w Polsce, przy tak wysokiej polaryzacji, no to można by założyć gdzieś tam, że jednak, no jakby ta polaryzacja przejdzie sobie w taki sposób, że no ta organizacja jednak straci jakichś swoich wcześniejszych, gdzieś tam, no w tym wypadku darczyńców, ale też ludzi, którzy chcieli uczestniczyć w tej akcji, no i stanie się sytuacja, w której no gdzieś tam ona stanie się tak bardzo dla jednej strony tylko ważna, a druga całkowicie tę akcję znienawidzi. A wydaje nam się, że to się trochę nie stało. Do tego wszystkiego jeszcze coś, co mogłoby gdzieś tam, nie wiem, wskazywać na to, że WOŚP może będzie miał jakieś problemy, no to jest kwestia tego, że mieliśmy ataki WOŚP-u z bardziej lewicowych pozycji. Normalnie jest tak, że na WOŚP głównie narzekała prawica, właśnie z powodu rób ta co chce ta i tak dalej. To wszystko jest w filmie, ale co ciekawe, w tym roku pojawiło się więcej głosów, które gdzieś tam z lewej strony próbowały pokazywać, że WOŚP jest nie do końca okej. Tutaj oczywiście główną osobą chyba będzie Jan Śpiewak, tak byśmy uznali, że on był tą osobą, która gdzieś najgłośniej podnosiła te argumenty, ale ogólnie to jest coś, co czytaliśmy i słyszeliśmy z wielu różnych źródeł. W dużym skrócie, atak na WOŚP z lewicowych pozycji opiera się na tak naprawdę dwóch głównych rzeczach. Pierwsza to to, że to takie, wiecie, no jest rebranding i pomoc wizerunkowa dla ludzi, którzy może nie do końca powinni ją dostawać. Można się, wiecie, ogrzać w blasku WOŚP-u, wystawiając tam swoją jakąś, wiecie, rzecz albo kolację ze sobą czy coś. I w sumie to jest takie, wiecie, taka dobroczynność po to, żeby sobie kupić usługi PR-owe. Gdzieś tam rzecz, którą oczywiście można zarzucić pewnie każdej w ogóle akcji charytatywnej, więc nie jest do końca ekskluzywna, w naszej opinii przynajmniej, ale no jednak był taki zarzut faktycznie na pewno a propos WOŚP-u, gdzie ta też skala jest pewnie trochę większa niż przy innych tego typu akcjach. I drugi zarzut, który gdzieś tam pada, który jest szczególnie pewnie widoczny po zmianie władzy i tego, że przejęła ją nowa ekipa, która jest bardziej przychylna WOŚP-owi, tak jak mówiliśmy, czyli kwestia tego, że WOŚP używa w pewien sposób publicznych pieniędzy i jakby publicznego wsparcia, żeby organizować swoją, no na koniec dnia prywatną w rozumieniu, no, że to jest jakby no, nierządowa organizacja, tak? Inicjatywę i żeby jakby pompować ją właśnie tymi publicznymi pieniędzmi. Od tego, że wiecie, no nie wiem, tam gminy organizują koncerty, wydają to pieniądze i tak dalej, po to, że kończy się na tym, że można wylicytować na aukcji WOŚP-u to, że jakiś wójt czy burmistrz mówi, że rządź sobie teraz gminą przez jeden dzień, jakby wiadomo, że jest takie haha, śmieszne bardziej niż prawdziwe, no ale wiecie, że tak, czy on powinien wykorzystywać swoją pozycję, nie, żeby jakby móc to robić. Naprawdę strażacy powinni wystawiać, przejedź się jakby wozem strażackim, który jest kupiony za podatki, więc w sumie na jakiej podstawie wy to w ogóle wystawiacie, to nie jest tak, że możecie sobie wozić kogo chcecie. Na koniec to jest chyba najzabawniejsze dla nas, <laughs> że można się rejestrować do grup studenckich wcześniej niż inni, bo można kupić na licytacji WOŚP od samorządu studenckiego jakby takiego pasa, że możesz pierwszy się zarejestrować na zajęcia. <laughs> Nie żeby jakoś tam ultra to przeszkadzało czy coś, ale jest dziwne trochę i śmieszne, coś nie wiem, dziwny vibe. Zmierzamy do tego, że gdzieś tam wykorzystywanie publicznych środków i zasobów po to, żeby wspierać prywatną, nie Publiczną, tak, organizację, która gdzieś tam no, jest charytatywna, nie jest publiczna, no to może to się nie godzi i może nie powinno się łączyć tutaj, prawda, takich fundacji z państwem w taki sposób do końca. Więc gdzieś tam taki atak właśnie z tej strony, powiedzmy, bardziej lewej też został poczyniony. Tutaj w ramach innej sprawy wyborcy lewicy, w sensie lewicy tej w Sejmie, która jest, są raczej gigantycznymi fanami WOŚP-u i są fanami WOŚP-u na poziomie wyborców Koalicji Obywatelskiej, więc powiedzmy, że ten spór dział się bardziej na takim poziomie jakichś argumentów niż na poziomie tego, że faktycznie była jakaś taka wola w narodzie lewicowym w tym wypadku do tego, żeby ten spór toczyć. I wydaje nam się, że wbrew pozorom to jest jedna z głównych odpowiedzi na temat tego, dlaczego WOŚP jest tak bardzo cały czas mimo wszystko lubiany, mimo tego, że będziemy stać na stanowisku tego, że w jakiś sposób się upolitycznił. Bo tu mamy dwie obserwacje. Obserwacja numer jeden i jakaś taka nasza, nie wiem, opinia, diagnoza powiedzmy na ten temat, jest taka, że mimo tego, że WOŚP był atakowany i jest atakowany z perspektywy i prawicowej, i lewicowej, to na koniec dnia większość ludzi, jaka myśli o WOŚP-ie, to w ogóle nie myśli o nim w kontekście politycznym. WOŚP kojarzy im się po prostu z czymś dobrym, co w jakiś sposób taki abstrakcyjny stało się większe od samego Owsiaka i od samego WOŚP-u i stało się jakąś taką rzeczą, z której Polacy są trochę dumni, nie? W sensie zauważcie, że przynajmniej ja pamiętam jeszcze takie obrazki, kiedyś jakby i w ogóle w telewizyjnych takich reportażach na temat WOŚP-u i tak dalej, często podnosiło się, jak bardzo to jest taka rzecz, która jest zauważana na całym świecie, że to jest taka fajna akcja, która jest w sumie bardzo wyjątkowa dla Polaków. Że Polacy tak się zebrali, zrobili coś takiego, mają jakieś takie właśnie dzięki temu poczucie, że właśnie robią jakąś fajną, wspólną rzecz i to jest coś, czego nam cały świat zazdrości i tak dalej. Teraz nie chodzi mi dla jasności o to, że wiecie, tutaj mamy jakiś kompleks i o, jak cały świat patrzy i mówi, że fajnie robicie, to my teraz mamy, o super, to nie będziemy tego krytykować. Może trochę, ale nie wydaje nam się to clue jakby całej tej sprawy. Bardziej chodzi nam o to, że WOŚP jest rzeczą większą niż doraźny spór polityczny. Czy to dobrze, czy źle, my tego nie oceniamy. Jakby wy to możecie sobie oceniać jak chcecie, zapraszamy do komentarzy. Ale gdzieś wydaje nam się, że taka jest trochę obserwacja ze strony całego społeczeństwa, większości przynajmniej społeczeństwa, na temat WOŚP-u. I taka przeciętna osoba, która myśli WOŚP, to nie myśli Owsiak i nie myśli, że prawica uważa X albo lewica uważa Y, tylko bardziej ma vibe pod tytułem, że no fajnie, jak tam ludzie chodzą z puszkami, w sumie zawsze wrzucałem, to w sumie czemu, jakby czemu miałbym mieć problem z WOŚP-em? To też jest zresztą kolejna rzecz, że WOŚP jest ciężko uwalić na takim poziomie wizerunkowym tak do końca, bo nieważne czego, nie wiem, nie powiecie o Owsiaku, czego nie powiecie o WOŚP-ie, czego nie powiecie o tej pomocy publicznej, obojętnie z której strony byście atakowali WOŚP, to na koniec dnia gdzieś obraz, który się kojarzy z WOŚP-em, są właśnie, nie wiem, te dzieci, które zbierają pieniądze do puszek. To jest sytuacja, w której po pierwsze to się wam dobrze kojarzy, ale po drugie macie dosyć duży problem jako osoba, która chciałaby jakoś, nie wiem, zaatakować WOŚP, albo naprawdę uważa WOŚP jakby robi coś złego i chciałaby dążyć do jego zmiany, nie? W sensie mówię, nie krytykujemy też tych ludzi. Stwierdzamy tylko, że jeśli nawet tak uważają, to trochę ciężko atakować WOŚP i mówić, że WOŚP jest na pewno zły, bo jednak trochę trzeba podkreślić, że no tak, ale nie mam nic do dziesiątek tysięcy wolontariuszy, którzy biorą w tym udział, nie mam nic do ludzi, którzy tutaj, wiecie, oddają swój własny czas, żeby pomóc. No i nagle to się strasznie rozmywa, bo nie można tego zaatakować jako czegoś jednoznacznie złego, tylko trzeba trochę balansować. A jak to nie jest prosta narracja, no to ciężko do niej gdzieś tam przekonać ludzi. Bo właśnie, wydaje nam się, że ludzie też z tego powodu lubią WOŚP, że tak naprawdę to nie do końca jest, jeśli zejdziemy teraz czysto na Polityczną część. To nie do końca jest tak, że to jest kwestia Koalicji Obywatelska albo nawet, wiecie, blok tych partii antypisowskich versus PiS. Tylko to jest bardziej rzecz z kategorii PiS, a właściwie nawet nie cały PiS, bo to też wychodzi w badaniach, że elektorat PiSu jest dosyć podzielony, jeśli chodzi o WOŚP. Jest kwestia betonowego elektoratu PiSu i PiSu tam wewnętrznego i oczywiście osób z innych poglądów politycznych, ale też ich jest bardzo mało i są często jakieś, nie wiem, osoby na Twitterze, czy osoby, które, nie wiem, mają jakiś zasięg, ale gdzieś nie reprezentują wyborców danego ugrupowania i to mogą być osoby, które są gdzieś tam przeciwnikami WOŚP-u, ale jednak jest to rzecz bardzo, ale to bardzo niszowa. Zauważcie, że upolitycznienie WOŚP-u w jakimś sensie nie jest upolitycznieniem w rozumieniu teraz my popieramy partię X i partia X ma wygrać, za tym stoimy, tylko było bardziej wyrażeniem poparcia dla ogólnego ruchu ludzi, którzy chcieli odsunąć PiS od władzy. Biorąc pod uwagę, że PiS był już 8 lat u władzy, ludzie byli PiS-em zmęczeni, to de facto WOŚP stanął po stronie większości społeczeństwa, które było gdzieś tam antyPiS, w sensie to może za mocne słowo, ale jednak część społeczeństwa, która była w jakiś sposób na PiS wkurzona. I tak naprawdę jedyni ludzie, których potencjalnie mógł zantagonizować do siebie, to nie są ludzie, którzy byli jakimikolwiek wyborcami opozycyjnych partii. To mówimy prawdopodobnie od Konfederacji po Koalicję Obywatelską, przez Lewicę, PSL, Trzecią Drogę i Hołownię. Jakby PSL i Hołownię nie tworzyli razem Trzeciej Drogi. Nieważne. Ci ludzie jakby wszyscy mogą dalej lubić WOŚP, bo tak naprawdę WOŚP nie wypowiedział się przeciwko z tym partiom nawzajem. A do tego wszystkiego ludzie, którzy na wybory nie poszli, gdzieś tam nie interesują się polityką, trochę z definicji będą chcieli patrzeć na WOŚP jak na organizację polityczną, bo od tej polityki ewidentnie uciekają, skoro na wybory nie poszli. Więc w tej sytuacji WOŚP, upolityczniając się, zaryzykował tak naprawdę no gdzieś tam odtrącenie od siebie tylko i wyłącznie wyborców PiSu, którzy po pierwsze w dużej części, poprzedni film, i tak już nie byli największymi fanami WOŚP-u, a jeśli byli, mimo tego, że przez 8 lat PiS trochę no mówił, że WOŚP jest zły i tak dalej, pozostali fanami WOŚP-u i nie mają problemu z WOŚP-em, no to w sumie jak się tym zastanowić, to czemu mieliby zacząć mieć problem tylko przez to, że no teraz gdzieś tam WOŚP coś takiego zrobił, bo WOŚP, okej, w naszej opinii, tak jak mówimy, się upolitycznił, ale PiS mówił swoim wyborcom, że WOŚP jest upolityczniony i to bardzo mocno, już od bardzo dawna. Więc w sumie jeśli komuś wtedy nie przeszkadzało to, że WOŚP nie jest fanem partii, na którą on głosuje, to czemu nagle teraz zaczęłoby mu przeszkadzać? I z tego powodu, jak się spojrzy na właśnie to, że wiecie, jest jakiś spór polityczny o WOŚP i zawsze jest jakby ta kwestia, że zróbmy polaryzację na jego temat, to dlatego to nie wychodzi. Bo ludzie wydają się być za bardzo okopani w pozycjach WOŚP spoko albo WOŚP nie spoko, przy czym tych od spoko jest znacznie więcej od tych nie spoko i w sumie to WOŚP trochę wymknął się tematom politycznym i stał się trochę czymś większym. Co jest dla nas na tyle ciekawą kwestią, że postanowiliśmy nagrać ten film. Czy dobrze, czy źle? Powiedzcie nam w komentarzach, jeśli chcecie wiedzieć, co się dzieje w polskiej, zagranicznej, przeważnie polskiej ostatnimi czasy polityce. Zostawcie lajka, zostawcie suba, nam będzie bardzo miło, będzie widać nasze filmy. Nasz film serdecznie go polecamy, nasz Instagram serdecznie go polecamy. Staramy się starać dla was. Dzięki wielkie dla patronów. Cześć.